Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące między innymi ordynacji wyborczej systemu DONTA czy środowisk postkomunistycznych w Polsce. Konfederacja w 1 już dostała pan 6% głosów, a po kilku godzinach było 4,47, jak to pan Danelską. Chciałem bardzo no. zapytać, co pan o tym sądzi, bo to wygląda no, na to, że po prostu nastąpiło oszustwo. I w wyborach następują bardzo często... Proszę Państwa... Są metody, są metody wyborów, które uniemożliwiają oszukiwanie takie ordynarne. Proszę Państwa, warto zwrócić uwagę, że ten wynik podany zaraz na początku wieczoru wyborczego, to był wynik szacunkowy, raczej sondażowy, natomiast to nie był wynik będący sumowaniem. Rezultatów uzyskanych w komisjach wyborczych. To potem zostało skorygowane. Czy nastąpiły fałszerstwa wyborcze? Tego nie wiem, ale znając, zwłaszcza odwołując się do klasyka demokracji, to znaczy do Józefa Stalina, to wypada przypomnieć to, co on zauważył, że ważniejsze od tego, kto głosuje, jest to, kto liczy głosy. Bardzo trafne spostrzeżenie to jedna rzecz, druga rzecz, wie pan, bardzo, znaczy warto się zastanowić nad ordynacją. Dlatego, że jedna ordynacja daje większe możliwości kontroli, a inna mniejsze. I nasza daje mniejsze, bo to ja tak trochę z przesadą mówię to ale kiedyś mówiłem tak, że no tam z komisji tych obwodowych, jak tam czy tam nie dopisują głosów nieważnych, to jest osobna sprawa, ale powiedzmy, że nie dopisują. No i to trafia do komisji okręgowej. A ona dokonuje podziału głosów wyborczych na mandaty. Teoretycznie według systemu Donta, takiego belgijskiego matematyka Wiktora Donta. Ten system Donta polega na tym, że. Głosy wyborcze, jakie padły na poszczególne komitety w okręgu, dzieli się przez kolejno następujące po sobie liczby całkowite, do momentu, aż suma uzyskanych w ten sposób ilorazów będzie się pokrywała z liczbą mandatów w tym okręgu. Trochę to skomplikowane, ale, ale no, na tym to polega. Teoretycznie tak, ale może być inaczej, że tam system DONTA bywa trochę zmodyfikowany w zależności od potrzeb i na przykład sumuje się wszystkie głosy, jakie padły na wszystkie komitety wyborcze, wyciąga się pierwiastek kwadratowy, od tego się odejmuje roczną produkcję parasoli, no i wychodzi taki wynik, jaki nam jest potrzebny. Naj wydaje mi się, że najłatwiej y y Moż... najlepiej możliwym do skontrolowania jest wynik w jednomandatowym okręgu wyborczym. No tam to już tam nie trzeba żadnych dzieleń, żadnych mnożeń. To zależy nie serwer. O, nie, nie, to serwery oczywiście są w Izraelu, ale dlatego jak, jak Forum Żydów Polskich powiada, że taki antyżydoskość nie popłaca, to być może ma to większy ciężar gatunkowy, takie spostrzeżenie, niż nam się wydaje. Ale zakładam, że, wie Pan, no nie chcę tutaj rozwijać przed Państwem teorii spiskowych, żadnych takich fałszywych pogłosek. Prawdziwe nam wystarczą. Proszę bardzo. Panie doktorze, taka uwaga w kwestii Europejskiego. Wiosna mniejsze poparcie niż suma poparcia dwóch ruchów patriotycznych, czyli Cookies i Konfederacja. Ma trzech europosłów, natomiast tutaj 8,5% mamy głosów zmarnowanych. No i opcja patriotyczna nie jest w Europarlamencie Reprezentowane. I teraz mam pytanie tak, jak pan uważa, z czego to wynika, że przywódcy ruchów no patriotycznych nie mogą się między sobą dogadać, że powiedzmy koalicja europejska może wziąć na listy postkomunistów, może, może może to całe środowisko antypis pis pospierać? Natomiast oni się nie mogą między sobą dogadać, pomimo że 70-80% ich postulatów to jest w zasadzie wspólne. No bo co, Sahajko mówi e, równe dopłaty dla polskich rolników, Jacek Birk mówi, e, żeby sprzeciwia się zamknięciu polskich kopalń e, i tak dalej. No tutaj mamy co jeszcze? Liro i Szamka, inni przywódcy. W zasadzie... Proszę pana, no nie wiem, nie wiem dlaczego się nie mogą dogadać. No już tam mniejsza o przywódców, ale e, z tego co wiem, to na Śląsku. Nie mógł się dogadać Europosł Dobromił coś nie z Panem Posłem Jackiem Wilkiem, więc tuż tu wymagać od przywódców, którzy mają ego jeszcze bardziej, jak sądzę, rozbudowane. Natomiast to, o czym Pan mówi, to wynika z systemu Donta. Właśnie system Donta tak działa. O jego można porównać do takiej ewangelicznej przypowieści. Tam, że wniosek, konkluzja jest taka, że temu, kto ma. To będzie dodane, a temu, kto nie ma, to odbiorą i to co ma. To tak działa system. Donka. Proszę pana, nie wiem, nie wiem, no, jak agenci działają w partiach politycznych, a moim zdaniem działają, to oni, wie pan się, nie prezentują tak jak ci w samolocie, co tam mówiłem, prawda? Dzień dobry, my jesteśmy tajnymi agentami, tutaj oni nie. Także nie wykluczam tego. No, byłoby dziwne, gdyby tak nie było. Nawiązanie do wyborów, jak gdyby... Yy, Chciałbym takie... wyjaśnienia dwóch faktów. Ja chciałem... To świetne wybory pana Milera i pana Cimošewicza Cz otrzymali chyba w sumie tam z pół miliona głosów. Czyli prawie tyle samo powie cała Konfederacja. Czy w Polsce, czy w Okręgu Warszawskim jest zacznij? W Polsce, niech nie żeś do pana mówił. Halo? E, przepraszam, troszeczkę zadałem kolację na mikrofon. E, świetne wyniki pana Milera i Cimoszewcza e, w Okręgu Warszawskim otrzymali około pół miliona głosów pewnie. I to jest prawie tyle co konferencja. Czy aż tyle jest w Polsce komunistów? Całkiem sporo. Wie pan, ja uważam, że, y, znaczy nie, nigdy nie prowadziłem żadnych takich, wie pan, dociekań na ten temat, ale wydaje mi się, że całkiem sporo ich jest. W ogóle mój, moja diagnoza sytuacji w Polsce jest bardzo taka przygnębiająca. Otóż naród polski, ten historyczny naród polski został od 1944 roku zmuszony do dzielenia terytorium państwowego z polskojęzyczną wspólnotą rozbójniczą, która tylko dlatego jest polskojęzyczna, bo nie zna żadnego innego języka, ale to tylko tyle. No i jest ich na tyle sporo, żeby zapewnić Panu Cimoszewiczowi, który zresztą wystąpił w roli takiego rewidenta cnoty, bo skrytykował pryncypialnie Polaków, społeczeństwo polskie, że z nieoddawania własności uczyniło cnotę. Więc wystąpił jako taki samozwańczy rewident cnoty na szczęście ma dobrą pamięć myślę pan Włodzimierz Cimoszewicz ale krótką dobrą ale krótką bo gdyby miał dłuższą to by chyba pamiętał że był członkiem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej która likwidację własności wypisała sobie na sztandarach i przez całe dziesięciolecia mu to nie przeszkadzało Dopiero jak Żydzi wystąpili tutaj z roszczeniami dotyczącym własności bezdziedzicznej, no to pan Cimoszewicz się obudził. Doznał cudownego olśnienia. Wie pan, cechą pols polskojęzycznej wspólnoty rozbójniczej jest łajdactwo. Obawiam się, że nieuleczalne. No, to jeszcze mogę zrozumieć, ale. E nie jest zaniepokojone e, ustawą 447, i na jedyną e, organizację, partię, która alarmuje o tym Polsce, nawet nie oddano 5% głosów, no to tym się nie da wytłumaczyć. Wie pan, to e, wytłumaczył to w XVII wieku taki francuski aforysta Franciszek Książę de Powiedział, że tylko dlatego Pan Bóg nie zesłał na ziemię drugiego potopu, bo się przekonał o bezskuteczności pierwszego. Proszę bardzo. Teraz ja się odnosić do Państwa. tutaj mówiącym o tym, że w ostatnich wyborach parlamentarnych Połowa głosujących zagłosowała na socjalistów pobożnych, druga połowa zagłosowała na socjalistów bezbożnych. No, czyli to prowadzi do oczywistego wniosku, że 30 lat po rzekowym upadku socjalizmu wszyscy głosujący tak naprawdę głosują na socjalistów. I tak naprawdę ten cały mit upadku socjalizmu w Polsce jest zbudowany na bazie zarówno Okrągłego Stołu, jak i legendy Solidarności, która rzekomo zwalczała komunizm i teraz to często też włącza telewizję publiczną, jest takie powiedzenie, że Solidarność była tym ruchem, który tak bohatersko rzeczywiście do komunizm zwalczał. Wiadomo, że Solidarność nie była monolitem, natomiast ja mam do Pana też jako na pewno członka Solidarności pytanie takie, czy w jakim stopniu Solidarność była ruchem walczącym rzeczywiście z komunizmem czy z socjalizmem, a na ile to był ruch po prostu walczący z partią, a nie z ideologią jako taką? Proszę Pana, no ja się powołam na opinię Stefana Kisielewskiego z roku 1981, jeszcze przed stanem wojennym a więc z okresu karnawału solidarnościowego. Stefan Kisiel to wymagało wielkiej odwagi cywilnej z jego strony, bo wtedy to no, Solidarność była na ustach wszystkich. A Kisielewski powiedział, że Solidarność jest ruchem robotniczym. W związku z tym wcale nie jest ruchem antysocjalistycznym, tylko Takim, któremu się nie podoba władza Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Ale przecież socjalizm można budować pod rozmaitymi sztandarami. Nawet pod czarnym sztandarem proroka, co się przecież zdarza. Wy... Tak, wypaczenia No, socjalizm, tak, wypaczenia nie. To partia rzuciła takie hasło. Proszę Państwa, żeby tutaj tak kropkę na D postawić. Różnica między lewicą i prawicą. Bo to się używa tych pojęć, więc dobrze jest wiedzieć, o czym się mówi. Bo tak ludzie mówią, a to lewica, a to prawica Prawo i Sprawiedliwość się przedstawia jako ugrupowanie prawicowe. Platforma Watelka też, zresztą. No a kto jest, jaka jest różnica między lewicą i prawicą w Polsce? Już jedną. jedną. Ponałem, że jedni są pobożni, drudzy bezbożni. Więc generalnie to jest stosunek do historii i stosunek do Pana Boga. Jedni mają dobre, a drugi a to moim zdaniem to jest za mało. Bo na przykład na podstawie tych kryteriów, jeżeli tylko tymi się posługujemy, to nie potrafimy odpowiedzieć na pytanie czy podatki powinny być wysokie czy niskie. Czy powinna być swoboda gospodarcza czy nie? Nie potrafimy odpowiedzieć na podstawie tych kryteriów. Dlaczego? Dlatego trzeba wprowadzić jeszcze jedno i to jako podstawowe, nie jako dodatkowe, tylko jako podstawowe. I bardzo ładnie można rozróżnić prawicę od lewicy, jeżeli postawimy pytanie, jak, jaki sposób podziału dochodu narodowego dana formacja uważa za optymalny. Czy podział przymusowy za pośrednictwem państwa, jeżeli tak uważa, to jest ugrupowaniem etatystycznym, być może nawet socjalistycznym, albo jeżeli uważa, że po ten podział dochodu narodowego powinien być dobrowolny i poprzez rynek, to jest to partia wolnościowa. A jeśli jeszcze w dodatku ma konserwatywne poglądy społeczno-obyczajowe, to jest to partia prawicowa. Jeżeli to kryterium przyłożymy do parlamentarnej sceny politycznej, to co widzimy? Nie. Że nie ma ani jednej partii prawicowej w Sejmie, ani jednej. Scena polityczna jest zdominowana przez partie lewicowe, albo przynajmniej etatystyczne. I cała Unia Europejska taka jest. W dodatku jeszcze rewolucja komunistyczna tam się przez nią przewala z wykorzystaniem instytucji Unii Europejskiej. Więc musimy zacząć myśleć o tych sprawach w sposób pogłębiony, bo jeżeli nie, no to będziemy tak zwodzeni jak szczury przez szczurołapa. Szczurom się też podoba muzyka fletu ale potem ten chrzczołapik prowadzi je do rzeki i one się tam topią. Ja takie pytanie właściwie, message. W ramach tego, my, co e, tego co panowie tutaj mówią, agentur, e, duraczenia narodu polskiego, wczoraj dowiedziałam się, że do Senatu Rzeczypospolitej Polskiej wszedł nowy senator Ukrainka, e, pani Anna Maria Kosta, Wychowana w Stanach w Anglii, a później w Stanach Zjednoczonych, żona oficera Armii Amerykańskiej, tam pobierająca emeryturę w dolarach. Pol, Obywatelstwo polskie podobno ma od kilku tygodni. To została na siłę, ponieważ przegrała wybory, bo to Polonia na nią głosowała. Ona te wybory tam w ramach głosowania Polonii przegrała. Została zrobiona taki niż Odwołano burmistrza, który został, senator, został przeniesiony na burmistrza i zwolniło się miejsce senatora. W związku z tym została, drzwiami nie została wybrana, tylko została wepchnięta oknem przy pomocy pana prezesa PiSu. Czy to jest zgodne z konstytucją? Ta pani jest córką Ukrainki, Iryny Jarosewicz. I nigdy Pols Polską się nie interesowała. Zainteresowała się z Polską, z kiedy jej mama, już nie żyjąca, była przewodniczącą Komitetu Poparcia e Prezydenta Komorowskiego. A teraz przepisała się do PiSu. Czy to jest zgodne z Konstytucją? Czy Może A, takie wielkie prawo. Jest, by... to, jest. Jak najbardziej. Jak, jak najbardziej jest zgodne. Ale. Jak najbardziej jest zgodne z konstytucją. Konstytucja mówi, że bierne prawo wyborcze do Senatu przysługuje obywatelowi polskiemu, który uzyska census wieku odpowiedni. A to nie ma znaczenia. W dniu wyborów, żeby miał obywatelstwo polskie, oczywiście, proszę Państwa, nawet jak, nawet jak, jak na zajóż zostanie obywatelem polskim. Jeżeli w dniu wyborów jest obywatelem polskim, to przysługuje mu... Pani pytała, jakie są rozwiązania konstytucyjne. Proszę pani, proszę pani, proszę pani, pytała pani, pytała pani, jak, co na ten temat mówi konstytucja, więc pani odpowiadam, co mówi. Tak, natomiast nie pytała pani, czy to źle, czy to dobrze, bo to jest zupełnie inne pytanie. Rzeczywiście, rzeczywiście, rzeczywiście mówiła. Niech Pani nazwisko poznała. Przepraszam. No bo ja, rozumie, to ja rozumiem, że była mowa o Pani Anders. I ja uważam, że, że ta pani to jest zwykłą prowokatorką. oczywiście. No, tak. Ta. Takim osobą nie powinno się tak. nawet tak, to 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 tak. Szanowny panie, szanowny panie, a jeżeli, je, jeśli można, jeśli można coś powiedzieć, jeżeli ma. Takie spotkania mają sens o tyle, o ile panuje na nich swoboda wypowiedzi. A swoboda wypowiedzi oznacza, że głos może zabrać również prowokator. Nawet jak jego wypowiedź nam się nie podoba, to możemy się do niej merytorycznie uzupełnić, ale pani o nic strasznego tutaj nie zapytała. Pani zapytała tylko, co konstytucja na ten temat mówi, i uzyskała jasną chyba odpowiedź, co konstytucja na ten temat mówi. I tyle. Nic strasznego się nie stało. Wyrażała się o. o pani Anders w Ale sposób paskudny. Pani... Proszę i, państwa, powie... jeszcze raz powiadam, że jeszcze raz powiadam, że jeżeli na przykład pan poczuł się tym dotknięty, to może pan zgodnie z prawem polskim Wytoczyć tej pani proces o zniesławienie pani senator Mary Anders i nawet go wygrać przed niezawisłym sądem. Ale powiadam, takie spotkania mają sens o tyle, o ile panuje na nich swoboda wypowiedzi. Proszę państwa, to ostatnie, to ostatnie pytanie wykraczało poza tematykę naszego spotkania.